To szczególny dzień w historii naszej gminy. To dzień radości, dzień szczęśliwy, że możemy razem wspólnie cieszyć się i podsumować przynajmniej w takiej małej cząstce te ostatnie 50 lat.
Powstaniu styczniowym.
Postawiliśmy na cały miesiąc takich fajnych, fajnych obchodów dla wszystkich mieszkańców.
I Ukaz carski to od tego czasu, od 64 oddaje władzę w ręce włościan, czyli inaczej mówiąc chłopów.
Dzisiaj mamy takie uroczyste jakby otwarcie, tak?
I teraz, proszę Państwa, ważna data, jedna z takich bardziej kluczowych.
Była msza święta, była rekonstrukcja, teraz mamy takie oficjalne otwarcie, plus za moment otwieramy konkurs kulinarny Smakow Piątnica, później mamy koncerty, ale też w każdą następną niedzielę chcemy, żeby mieszkańcy miejscowości parafialnych cieszyli się takimi piknikami rodzinnymi.
W 1866, uwaga, car powołuje gubernię łomżyńską z powiatami łomżyńskim i kolneńskim oraz gminy Drozdową należącą do powiatu łomżyńskiego i gminę Rogienice do kolneńskiego. Siedziba gminy jest w Piątnicy. Krótko, tylko po 45, do 45, 49 była w Drozdowie, ale wskutek zniszczenia urzędu w Piątnicy.
Tam też będą atrakcje dla dzieci, będzie DJ, będą wystawcy, będą koła gospodyń, będzie Gminny Ośrodek Kultury, biblioteka z animacjami, także będzie fantastycznie.
Dlatego tam w Drozdowie ją przeniesiono na kilka lat, gdzie była, uwaga, w pomieszczeniu dzisiaj zniszczonego browaru drozdowskiego, w portierni, w pomieszczeniach portierni do gminy Piątnica.
Później przenosimy 17 do Drozdowa i 24 jakby kończymy w miejscowości Olszyny. Mieszkam w gminie Piątnica od lat 14.
Starsza część budynku, tak jak wspomniałam, pochodzi z XIX wieku, chociaż trzeba Państwu wiedzieć, że po II wojnie światowej to 80% było zniszczeń.
I muszę Państwu powiedzieć, że naprawdę pozyskiwane środki finansowe z różnych źródeł oczywiście pozwoliły na to, żeby naprawdę nastąpiła totalna poprawa infrastruktury drogowej, wodociągowej, energetycznej, kanalizacyjnej na terenie naszej gminy.
Przez naszą Piątnicę 3 razy przechodził front, ale ten budynek ocalał. Na slajdzie widać, starsza część opalona jest taką cegłą, prawda, tą brunatno-czerwoną. Ta druga część jest dobudowana za czasów pana Tadeusza Załoski.
Niektóre rzeczy nie są mniej widoczne, tak jak wodociąg czy kanalizacja, ale już te drogi, oświetlenie są bardziej widoczne i to naprawdę widać i to podkreślają również i mieszkańcy.
Zostało to rozbudowane i otynkowane. Proszę Państwa, to, że leżymy we wschodniej części województwa podlaskiego, to wiemy, bo to jest w powiecie łomżyńskim.
Jest olbrzymi jeszcze potencjał do tego, żeby nie musiał żaden z następujących wójtów słyszeć, że jakaś droga jest zepsuta, trzeba ją naprawić czy ją zbudować.
Sąsiadujemy z gminami Mały Płock, Stawiski, Jedwabne od północy, od wschodu z gminą Wizna, od zachodu i od południa z gminą Łomża, miastem Łomża. Ale teraz ciekawostka.
Ale robimy, mówię, wszystko, pozyskujemy środki na to, żeby to cały czas tą infrastrukturę poprawiać.
Obszar gminy Piątnica na przestrzeni swoich lat istnienia, czyli od 73 po dziś dzień, zmieniał się trzykrotnie.
Nasze szkoły są piękne, tak? Mamy ich aż 7.
Ja Państwu teraz zaprezentuję dane obecne.
Mamy coraz nowocześniejsze i fajniejsze remizy czy świetlice szkolne.
Mamy powierzchnię 21 hektarów, 906 hektarów.
Jesteśmy na etapie budowy żłobka nowego.
Z czego użytki rolne stanowią 16 200 hektarów, grunty orne 12 233 hektary, użytki zielone 3132 hektary, sady 125 hektarów, lasy 4311 hektarów.
To jest to, co naprawdę chcieli mieszkańcy, a tego nie ma w ogóle w całym powiecie, tak? Czyli żadna gmina w powiecie nie ma żłobka. Na pewno kolejnym naszym celem jest budowa domu seniora, budowa
Jest to stan na 16 sierpnia tego roku. Pozyskane informacje od pani naczelnik Małgosi Kręckiej, za co bardzo jej dziękuję.
domu pomocy społecznej dla naszych mieszkańców.
Gmina Piątnica obecnie zamieszkuje 10 415 mieszkańców rozproszonych w 45 sołectwach.
Wszyscy się starzejemy, tak? A tych miejsc do takiego spokojnego pobytu brakuje. Na pewno będziemy chcieli to zrealizować.
Nie zawsze tak było, nie zawsze było 45 sołectw, ale ja mówię o stanie współczesnym.
No i oczywiście cały czas poprawa tej infrastruktury drogowej. Nie można porównać lat 70.
Stan na 11 sierpnia 2023 roku.
do obecnych czasów, tak, bo tego się nawet nie da porównać, bo wszyscy dążymy do tych najlepszych standardów europejskich, ale muszę Państwu powiedzieć, że tak ostatnio byłem na urlopie i pojeździłem trochę To naprawdę muszę powiedzieć, że nasz kraj jest piękny.
Proszę Państwa, większość sama Piątnica, najstarsze źródła podają, że pochodzi z XII wieku. Ale wsie Większość istniejących wsi powstała między XIV a XV wiekiem.
Naprawdę jest piękny, nie mamy się czego wstydzić, a szczególnie tego, że mamy fantastycznych ludzi.
Były to wsie drobnoszlacheckie, do których należy Rakowo, Niewodowód, Rozbijowo, Wodostrowo, Kosaki, Jeziorko, Żółkowo, Żelechy i inne.
My na terenie gminy Piątnica naprawdę mamy tak fajnych, kreatywnych ludzi, którzy bardzo wiele informacji przekazują, które są jakby inspiracją dla wójta, żeby coś dalej działać.
Proszę Państwa, na dużą Państwa uwagę, jak i moją również, zasługuje chociażby to, że leżymy na terenie obszaru Łomżyńskiego Parku Krajobrazowego Doliny Narwi i jego strefy ochronnej.
Na pewno to wsparcie będzie potrzebne, bo nie da się w jednej kadencji zrealizować wszystkich tych celów.
Tak wyglądał urząd gminy w latach 60.
Bardzo dużo się zmieniło. Zmieniło się i przez te lata, załóżmy, kiedy byłem naczelnikiem gminy, 18 lat byłem, strasznie dużo się pobudowało.
Piec kaflowy. Drodzy Państwo, w 1973 roku nie będę powtarzać ani ustawy, ani uchwały, dlatego że zrobiła to moja przedmówczyni.
Jak przyszedłem, to całe wsie niektóre były pobudowane z gliny.
Natomiast chcę podkreślić, że mam tę uchwałę.
No i tam poprzeczne jakieś, gdzie tam stało, gdzie stały po prostu bydło, czy świnie, czy kury.
Pozyskałam ją dzięki uprzejmości pani starosty Marii Dziekońskiej. Bardzo jej za to dziękuję.
A później naprawdę dużo było, więcej by mogło być jeszcze w tym czasie, bo wieś miała straszne pieniądze, ale nie miała towaru, żeby kupić.
Właśnie macha do nas. Dziękuję pani starosto. Proszę Państwa, zwróćcie uwagę, że w paragrafie 11 w punkcie 5 stanowi się.
Teraz to trudno poznać. To, co było, rozbudowało się pięknie. Nawet dzisiaj szedłem od kościoła na strzelnicę, to w pewnym miejscu mówię, gdzie jesteśmy?
Drodzy Państwo, za chwilkę na kolejnym slajdzie będzie prawdziwa rewelacja. W moim odczuciu prawdziwa rewelacja, dlatego że
Byli koledzy, podpowiedzieli i już się zorientowałem, że to trochę inaczej to wyglądało.
nie każda gmina ma akt. Pięknie mówili, ale 50 lat to ludzie.
Gmina się bardzo dynamicznie rozwija, zwłaszcza pod kątem infrastruktury, ale także pod kątem społecznym.
Ludzie, którzy dlatego, które tak pięknie zarządza całym kompleksem edukacyjnym i sportowym, to tylko pozazdrościć.
Gmina Piątnica, tak jak inne gminy, ale te aktywne gminy, bo nie wszystkie są bardzo aktywne, chociaż większość, otrzymuje potężne wsparcie finansowe.
Ale przy takiej współpracy może być jeszcze wspanialej i lepiej.
Dzięki temu można właśnie budować, remontować drogi, dzięki temu na przykład buduje się żłobek, bardzo potrzebna instytucja, bo od niej zaczyna się tak naprawdę wsparcie rodziny.
Pogoda dopisuje. Jeszcze raz miłego spotkania rodzinnego. Pozdrawiam serdecznie. Bogumiła Olbrycht.
Ja się bardzo cieszę, że mogę wspierać rozwój gminy Piątnica jako poseł, ponieważ dzięki dobrej współpracy z wójtem, z Radą Gminy, dzięki stałym kontaktom wiem, jakie są priorytety, mogę je rekomendować panu premierowi czy poszczególnym ministrom.
Tak właśnie fajne rzeczy robić. Dziękuję bardzo.
Uzyskujemy wsparcie finansowe na te najważniejsze projekty i właśnie to daje rozwój gminie, daje jej dobrą przyszłość.
Szanowni Państwo, bardzo proszę o zabranie głosu wicestarostę łomżyńskiego, panią Marię Dziekońską.
I choć w życiu przyjdą chwile smutne, i choć przyjdą w życiu chwile złe, my wspominać was będziemy mile, pozdrowienia wam przesyłać swe.